Tesla Cybertruck jest chyba drugą najgorętszą premierą świata motoryzacji ostatnich dni, zaraz obok Forda Mustanga, który okazał się być SUV-em, a do tego elektrykiem. Natomiast Tesla chyba zostawiła po sobie nieco więcej szumu, zwłaszcza za sprawą bardzo kontrowersyjnej stylistyki oraz sławnego testu pancerności szyb. Natomiast innowacyjność innowacyjnością, pytanie brzmi, czy ten samochód w ogóle ma jakikolwiek sens, a zwłaszcza z aerodynamicznego punktu widzenia. Oglądajcie. Jak nie trudno zauważyć, Tesla Cybertruck bardzo mocno różni się od pozostałych samochodów, które są dostępne na rynku. I to nie różni się stylistyką, a różni się w zupełności kształtem swojej karoserii. Obecnie bowiem przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że samochody mają raczej płynne linie, tak by jak najmniej załamywały one strumień powietrza, który opływa karoserię. Natomiast Tesla Cybertruck jest ich absolutnym przeciwieństwem. Zanim jednak o Tesli, to cofnijmy się nieco do przeszłości. Mogłoby się wydawać, że pudełkowaty kształt karoserii samochodów to relikt przeszłości. Efekt braku wiedzy i technologii pozwalającej zmniejszyć opory powietrza. Okazuje się jednak, że nie. Odnosząc się do bardzo fajnego materiału z kanału Vox, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, pudełkowate samochody zalały rynek dopiero w okolicach lat 70. Zanim to jednak nastąpiło, w latach 30., 40. oraz 50. popularne były tak zwane streamlinery, a więc samochody, które charakteryzowały się bardzo gładko narysowanymi karoseriami, a co za tym idzie, niewielkimi oporami powietrza. Stopniowo jednak auta te zaczęły być wypierane przez kanciaste konstrukcje, które wówczas były modne i po prostu kojarzyły się z prestiżem. Tak też było w latach 70., 80., zasadniczo aż do 90., kiedy to znowu zaczęto szukać bardziej opływowych kształtów. Jak się okazuje, te skoki, jeżeli chodzi o filozofię projektowania samochodów z jednej na drugą, miały w głównej mierze związek z cenami paliwa na rynku. No i jak wiadomo, ceny paliwa w Europie praktycznie od zawsze były, są i pewnie będą wyższe niż w Stanach Zjednoczonych, dlatego też Europejczycy znacznie wcześniej zaczęli się interesować tym, by ich samochody jednak były bardziej opływowe, bardziej ekonomiczne. Przykładowo Porsche już pod koniec lat 60. zaczęło wprowadzać takie kształty do swoich modeli. Natomiast trend ten początkowo przewijał się praktycznie tylko i wyłącznie pośród marek oraz modeli, które raczej nie były dostępne dla przeciętnego Kowalskiego. Natomiast rzeczywiście dopiero na przełomie lat 80. oraz 90. zaczęto odchodzić od tych bardzo kanciastych kształtów, choć również tutaj od reguły były wyjątki, jak przykładowo marka Volvo.
Ale dobra, wracając już do Tesli. Wiemy, że gładkie i opływowe kształty mają duży wpływ na aerodynamikę danego pojazdu, która to z kolei przekłada się na to, czy dany samochód jest ekonomiczny, czy też nie. Dlaczego więc Tesla Cybertruck jest kanciasta? Tesla, która jest samochodem elektrycznym, a aerodynamika oraz ekonomiczność w przypadku samochodu elektrycznego powinny być jego fundamentalnymi cechami, ponieważ samochodu elektrycznego nie da się tak jak samochodu spalinowego po prostu zatrzymać, zatankować i jechać dalej, tylko jego ładowanie jednak trochę trwa, a więc to, czy dany samochód będzie opływowy, ekonomiczny, w dużej mierze determinuje to, czy będzie on tak naprawdę łatwy w użytkowaniu na co dzień. Co więc odbiło Elonowi Muskowi? W internecie pojawiło się całe mnóstwo memów wyśmiewających design karoserii pick-upa od Tesli, niektóre z nich zresztą całkiem zabawne. Natomiast czy rzeczywiście filozofia, która przyświecała projektantom Tesli przy projektowaniu Cybertrucka, jest tak głupia? Takie pytanie postanowił zadać sobie Justin Martin, czyli człowiek, który na co dzień zajmuje się inżynierią lotnictwa. Postanowił on poświęcić 24 godziny ze swojego życia tylko po to, by dokładnie przeanalizować i przestudiować kształt karoserii Cybertrucka, oczywiście tylko i wyłącznie z nagrań, ponieważ do innego źródła informacji nie miał dostępu, i na podstawie tego, co udało mu się zobaczyć, stworzyć maksymalnie dobrze odwzorowany model Cybertrucka, wrzucić go do swojego programu, który symuluje tunel aerodynamiczny. Okazało się, że taki projekt Cybertrucka wcale nie jest tak głupi. Ogromne płaskie powierzchnie sprawiają, że powietrze płynie po nich swobodnie. Natomiast głównymi punktami, gdzie mamy dość duże opory bądź zawirowania, jest front karoserii, co nie jest niczym dziwnym, oraz górna krawędź karoserii, a więc załamanie dachu, które sprawia, że część strumienia powietrza odrywa się od karoserii. Generalnie jednak auto to nie ma aerodynamiki czołgu albo kiosku. Nie znamy natomiast dokładnego współczynnika oporu powietrza. Justin Martin zresztą z premedytacją go nie podaje, ponieważ, tak jak sam mówi, nie był w stanie dokładnie odtworzyć nadkoli tego samochodu, które mogą mieć znaczący wpływ na finalny wynik. Jednak bazując na tym, co mamy do tej pory, aerodynamika tego samochodu, zwłaszcza jak na pick-upa, porównując go przykładowo do Forda F-150, naprawdę nie jest zła. Podsumowując więc, Tesla Cybertruck poniekąd w dalszym ciągu pozostaje zagadką. Niemniej jednak prognozy, jeśli chodzi o aerodynamikę tego samochodu, są naprawdę niezłe. Nie wspominając już w ogóle tutaj o prognozach, jeśli chodzi o sprzedaż tego samochodu, ponieważ podobno jak na tą chwilę do Tesli wpłynęło ponad 140 tysięcy zamówień na to auto. Co jest, uważam, że oszałamiającą liczbą. Po pierwsze, biorąc pod uwagę to, że to jest auto elektryczne. Po drugie, biorąc pod uwagę to, że to jest pick-up. Po trzecie, biorąc pod uwagę jego stylistykę. Chociaż mimo to, że wpłynęło tyle zamówień do Tesli, to Akcje Tesli spadły. A to ma najprawdopodobniej związek w głównej mierze z tym sławetnym rozbijaniem pancernej szyby.
Yeah. <laughs> Oh my fucking God. Well, maybe that was a little too hard. <laughs>
I to tyle w dzisiejszym odcinku What the FAKT. Dajcie znać, czy było ciekawie, czy Wam się podobało, no i co sądzicie na temat Cybertrucka. Ja Wam bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, a obiecuję Wam, że naprawdę warto być z nami na bieżąco, ponieważ w najbliższym czasie będzie się działo naprawdę dużo ciekawych rzeczy, to wpadajcie na naszego Instagrama. Trzymajcie się, na razie. Nie wiem, czy mówić o tym Elonie Musku, stary.
Mów.
No ale gadałem z nim, on mi mówił, że to jest, wiesz, raczej tak, żebym zachował to dla siebie, no nie?
No a to mi możesz powiedzieć, że wyłączam kamerę.
Wyłączysz? Na pewno obiecujesz?
Wyłączyłem.
Stary, żeby zamówić Teslę, w sensie tego Cybertrucka nowego, generalnie każda spośród tych 140 tysięcy osób musiała pocałować Elona Muska w potylicę, a później w palec u stopy.
Serio?
No, nie musieli nic płacić, to wystarczało jakby, żeby oni sobie zamówili tą furę. I dlatego właśnie pospadały te akcje Tesli, bo nikt za te auta nie zapłacił, a wiesz, a niby jest tyle zamówień.
Fuck. No to się to nie opłaca przecież.
Porąbane.